Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej przykładowej rozgrywce. Dzisiaj zagramy w Horrified, czyli grę kooperacyjną w klimatach horroru, z tego co widzicie. Gra wygląda w sposób następujący. Mamy taką tutaj, widzicie, planszę miasta z różnymi miejscami zaznaczonymi. Na początku gry musimy sobie wybrać przede wszystkim jakby kim gramy. Ja tu akurat będę miał rozgrywkę dwuosobową, gdzie będzie odkrywca, druga bohaterka to będzie inspektor. Mamy opisaną po prostu umiejętność specjalną, ile akcji w każdej turze ten bohater będzie miał i gdzie rozpoczynamy grę. Każdy dostaje też jedną bonusową kartę do wykorzystania w dowolnym momencie. I druga rzecz, o jakiej decydujemy, to jest z jakimi potworami będziemy walczyć. Ja zagram na poziomie łatwym, to będą tylko i wyłącznie dwa potwory do pokonania. Jeżeli uda nam się pokonać Drakulę i Mumię, wtedy automatycznie wygrywamy. Przegrywamy, jeżeli potwory doprowadzą do tego, że na tym torze dojdziemy do końca, czyli do tej czachy. To będzie się działo, kiedy nasi bohaterowie będą pokonani albo mieszkańcy miasta zostaną pokonani. Przegrywamy też, kiedy skończy się nasza talia potworów, bo w każdej turze odkrywamy jedną taką kartę, jeżeli skończą nam się, też automatycznie wygrywamy. Dobra, także odkrywca będzie pierwszym graczem. Przy rozłożeniu, tak, przede wszystkim mamy rzeczy dla każdego potwora inne, to jest bardzo ciekawe, że przy rozłożeniu Drakuli na przykład musimy 4 trumny rozłożyć w różnych miejscach na planszy i pokonamy Drakulę dopiero, kiedy zniszczymy też 4 trumny, a następnie pokonamy go po prostu w walce. Mumia z kolei, zobaczcie, ma tutaj specjalną taką łamigłówkę do rozwiązania, czyli musimy wszystkie te, widzicie, skarabeusze na odpowiednie miejsce ułożyć. Na chwilę obecną, widzicie, szóstka jest na trójce, czwórka na dwójce, musimy je tak przesuwać przez środek i tak dalej, żeby one na odpowiednie miejsce poleciały. Do tego potrzebujemy żółtych przedmiotów, a później, żeby mumię pokonać, czerwonych przedmiotów i wtedy zostanie pokonana. Także przy rozłożeniu też mamy tam z tyłu dokładny opis, ale muzeum, widzicie, ma specjalną nakładkę, gdzie rozwiązujemy zagadki mumii. Tutaj jest nasz Dracula, zaczyna w krypcie, jest też jedna trumna tutaj. I <clears throat> zaczyna odkrywca w obozowisku i jakie mamy akcje do wyboru. Ona ma, zobaczcie, 3 akcje i wybieramy tutaj z dostępnych akcji, które widzicie. Mamy ruch, mamy pomoc jakby mieszkańcowi, podniesienie przedmiotów, wymiana między graczami, wykonanie zadania, to są właśnie te i łamigłówki i niszczenie trumien na przykład, pokonanie potwora, to też jest jakby akcja związana z opisana tutaj na planszetce. I akcja specjalna, każdy, zobaczcie, ma tutaj swoją akcję specjalną, ona może chodzić gdzie chce w zasadzie, więc odkrywca jest naprawdę świetny w tej grze. No ale zacznijmy od tego, że mamy te 3 akcje i jako pierwszą akcję powiedzmy, że ona zbierze sobie te dwa przedmioty. Ogólnie na początku gry 12 takich przedmiotów wystawiamy tam, gdzie jest opisane. Widzicie, trafiło się, że obozowisko, obozowisko, więc jak najbardziej ja te przedmioty zabieram. Przydadzą mi się, ponieważ w walce z potworem, żeby nie dostać obrażenia, Odrzucamy dowolny przedmiot, żeby nie dostać tego obrażenia, a w innym wypadku od razu przegrywamy, od razu jakby przesuwamy się na tamtym torze. Także przedmioty są ważne. No i przede wszystkim też do rozwiązywania zagadek mumii na przykład potrzebujemy też, widzicie, tych żółtych znaczników, więc na dobry początek te przedmioty to jest jedna akcja, dwa przedmioty nią podniosłem. Za drugą akcję przeniesiemy się, ona może gdzie chce w ramach akcji specjalnej, więc do posiadłości. I jako trzecią akcję zbierzemy wszystkie przedmioty, jakie się tutaj znajdują. Bo tak się trafiło, że na posiadłości jest bardzo dużo przedmiotów, dzięki czemu ja będę mógł w przyszłości sobie, zobaczcie, zagadki rozwiązywać. I teraz jest po akcji człowieka, jest akcja potworów. Dobieramy po prostu kartę i rozpatrujemy jej efekt. Pierwsze co robimy, tutaj jest ile przedmiotów nowych się pojawia na planszy, czyli 3 przedmioty nowe. Co my tutaj mamy? Instytut, to jest tutaj, przedmiot się pojawia, posiadłość tutaj i kolejna rzecz, jaka się pojawiła, obozowisko, tutaj przedmiot się pojawia. Ok. I następna rzecz to czytamy tutaj informację z karty. Umieść malewę w obozowisku, czyli pojawia się pierwszy człowiek. Ludzie tak naprawdę tylko nam przeszkadzają w wygraniu gry, ze względu na to, że jeżeli potwór wykończy tę ofiarę, czyli znajdzie się na polu z tą ofiarą i na kostce wyrzuci trafienie, wtedy automatycznie ta osoba jest eliminowana i przesuwamy się na tym torze. Także trzeba uważać, trzeba przesuwać tych ludzi. <clears throat> Ostatnia rzecz na tej karcie, jaka się pojawia, jest aktywacja potworów. Tutaj jest wilkołak, symbol wilkołaka, ale nie bierze udziału w grze, ale jest symbol ognia, to jest symbol szału. I musimy na początku gry ten symbol dać temu, który ma najniższy, widzicie, ten współczynnik. Mumia ma 2, Dracula 1, także Dracula ma ten ogień, także Dracula dostaje tę bonusową aktywację ze względu na ten ogień, który się tutaj pojawia. Aktywacja polega na tym, zobaczcie, że porusza się o jedno pole i atakuje dwiema kostkami, jeżeli kogoś spotka. Zawsze potwory poruszają się jak najkrótszą drogą, w tym wypadku idzie w moim kierunku, bo zawsze idzie albo do człowieka, albo do jakby tego neutralnego człowieka, który pojawia się w wiosce. W tym wypadku w moim kierunku się przemieścił o jeden, ale nie atakuje, bo nie ma nikogo na polu. Mało brakowało, a byłby u mnie. Także to była moja tura i to była tura potwora. I teraz jest drugi gracz. Ona ma, zobaczcie, 4 akcje. Ona, zobaczcie, może automatycznie na pole z potworem się przesuwać, ale na razie jakby i tak nic nie mogę Drakuli zrobić, póki nie rozwalę jego trumien. Także na razie zbieramy przedmioty i będziemy starali się trumny rozwalać. Także za pierwszą akcję biorę ten pistolet, on mi się przyda po to, żeby rozwalić jedną z trumien. Teraz mogę iść w kierunku właśnie, ponieważ one, no zobaczcie, z przedmiotem 6+ się niszczą, także ten jeden przedmiot już mi wystarczy.
Ta chyba nawet tam też kiedyś muszę iść, więc zobaczmy, gdzie jest bliżej. To jest tak, i raz, dwa, trzy, cztery, a tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, tak samo. Także pójdę w tym kierunku. To była jedna akcja, zebranie przedmiotów, druga akcja, trzecia akcja, czwarta akcja, zakończymy w wieży. I tak jak w przypadku mojego kompana, ja też muszę rozpatrzyć kartę potworów. Dwa nowe przedmioty się pojawiają zgodnie z informacją na górze karty, także dokładamy dwa przedmioty. Mamy tutaj laboratorium tutaj i w kościele pojawia się ten krzyż, gdzie mamy tutaj kościół tutaj. Dobra. Następnie przez przemiana w nietoperza. Przesuń Drakulę na pole zajmowane przez bohatera aktywnego gracza. Więc zobaczcie, automatycznie nasz Dracula leci na pole ze mną, bo jestem tutaj aktywnym graczem. I jest aktywacja. Na szczęście Dracula nie atakuje, bo tutaj tylko mumia Frankensteina, to jest dama Frankensteina i niewidzialny człowiek. Ale mumia jak najbardziej porusza się jedno pole i ewentualnie atakuje. Porusza się najkrótszą trasą, więc idzie tutaj i by rzuci kostkami, ale nikogo na polu na szczęście nie ma. Także nic się więcej nie dzieje. I odrzucamy tę kartę. I teraz tak, i teraz znowu jest pora odkrywcy, więc zobaczymy, spróbujemy teraz rozwiązać zagadkę mumii, przynajmniej w jakimś tam zakresie. Więc za jedną akcję przenoszę się tutaj zgodnie z umiejętnością specjalną, że mogę gdzie chcę pójść. I tutaj jest muzeum, w którym właśnie wykonuję akcję specjalną, związaną z tym, że wydaję żółty żeton jeden i tyle razy mogę poruszyć tą łamigłówką, ile jest na tym żetonie. Także 3 razy mogę poruszyć, żeby rozwiązać tę zagadkę mumii, więc te skarabeusze muszę jakoś tutaj poruszyć. Więc powiedzmy, zróbmy tak, że <clears throat> bym chciał raz, dwa, to już mamy, zobaczcie, jedynkę na dobrym miejscu. I powiedzmy, że no dwójkę i tak musimy stąd zabrać, więc 3 w ten sposób i tutaj ten skarabeusz został przesunięty. I jedna ważna informacja, jak by się zdarzyło, że mumia by atakowała i wyrzuci, zobaczcie, ten wykrzyknik, oznaczałoby to, że jeden najniższy skarabeusz, czyli w tym przypadku jeden, byłby zasłonięty, czyli tak odwrócony. I wtedy nie możemy ogólnie rozwiązać tej zagadki, bo wtedy po prostu nie będzie to działało. Tak? Więc jeżeli jest w tym momencie odkryty, jest wszystko ok. Jeżeli jest zakryty, to można jeden z tych ruchów wykorzystanych tutaj użyć, żeby to zostało odkryte. Tak, więc to była To była tak, jedna akcja przeniesienie, druga akcja rozwiązywanie. Jeszcze mogę raz to w zasadzie zrobić, ale ja chyba podniosę przedmiot tak na przyszłość, żebym też miał do rozwiązywania kolejnych zagadek. Także to była moja trzecia akcja i dobieramy znowu kartę potwora tutaj, żeby zobaczyć, co się dzieje. Zero przedmiotów, zobaczcie, nowych się pojawia. Ale jest reanimacja duszy, jeśli żaden z graczy nie posiada symbolu duszy. Aha, właśnie. Tutaj akurat tego nie wyjąłem z pudełka, z tego co widzę, więc wam nie pokażę. Ale ogólnie teraz osoba właśnie dostanie <clears throat> ten żeton i mumia będzie się skupiała wtedy na tej osobie, bo to będzie tak zwana ukochana mumii, tak, wtedy, która otrzyma właśnie ten żeton. Tego już nie będziemy robili w tej rozgrywce, ale to już będziecie wiedzieli mniej więcej, do czego się to odnosi. Tutaj mamy jeszcze wilkołaka Dracula. Porusza się o jedno pole i atakuje dwiema kostkami. Jest na polu ze mną, więc się nie porusza, ale atakuje. Więc dwie kostki. No, będę miał kłopoty, ponieważ teraz zobaczcie. Mamy niestety dwa trafienia. Ja mam tylko i wyłącznie jeden przedmiot, więc nawet jeżeli go odrzucam, to i tak niestety jedno obrażenie dostaję, więc potwory dostają jeden punkcik, a ja trafiam do szpitala. Także niedobrze się to zakończyło. Jakby ja nie umieram, jak najbardziej dalej kontynuuję rozgrywkę, no ale w tym wypadku niestety nie mogłem nic zrobić, bo tutaj mogłem dwie dodatkowe akcje wykonać, jak była moja tura, może to by mi w czymś pomogło, niestety nie. Ale przynajmniej zobaczyliście, że potwory też potrafią się odgryźć. Tutaj wszystko z tej karty zrobiliśmy, także ją też odrzucamy. No i jest kolejna tura i ten gracz normalnie tutaj zaczyna z tego miejsca i kontynuujemy swoją przygodę. Widzicie, że to wcale nie jest tak mało, bo wystarczy, że 7 razy, tak, tego typu wydarzenie ma miejsce i automatycznie przegrywamy. Także trzeba bardzo uważać, trzeba też bronić tych naszych tutaj ludzi, którzy się znajdują w mieście i rozwiązywać na przykład, złamać klątwę mumii, zniszczyć te wszystkie nasze trumny po to, żeby zwyciężyć. Także to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o rozgrywkę w Horrified. Na Was będzie niedługo czekała też moja opinia na temat tej gry. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Do następnego. Hej!